Dzień dobry.
To tamto T P I.
Witam. To ja nie podchodziłem, bo
No wiadomo, nie?
do czegoś państwo dojechali. To wasze auto?
No tak, a kogo ma być, jak nie nasze?
No nie no, bo w sumie dałoby się, nie?
No.
No jak pani nie poznaje, że zarysowane?
Ale no tego nie widziałam, bo ja tym samochodem nie jeżdżę, wie pan? To mąż.
No.
Na T P I to jedno jest. <laughs> Na całym parkingu. No, gdzie idzie?
No, ale ja tego nie widziałam, ja w ogóle, wiesz, nim nie jeżdżę, nie?
Ja muszę sobie trochę smaru dać, bo to nie otwierane nigdy.
Pan otworzy auto i pojedziecie.
Tak, musimy jechać do domu.
O, jest. Kierowca.
Tak.
Tu zobacz, pan mi tu otwiera samochód, wiesz?
Cześć.
Dasz panu cześć? Nie dasz?
Eee.
No.
No dobra.
Tak, zaraz jedziemy do auta. Ja mam tutaj samochód.
A skąd pani wie, że ja otworzę to auto?
Nie wiem.
<laughs>
Jedyna nadzieja. <laughs> O matko.
To proszę bardzo, zapraszam całego mistrza.
Całe szczęście. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Chodź, mama zobaczy tylko, zaraz cię weźmie. Mama zobaczy.
Nie bój się, mam taki spray. Chcesz zobaczyć? Patrz.
Psik. Co robi psik?
Psik, psik. Chcesz psiknąć?
Psika? No i mama czeka.
No już, już tam.
Ale musisz sobie tego. Dobra. Wszystko działa. Dziękuję panu bardzo. Proszę dać ten bilecik. Dziękuję.
Zamknięte są.
No kluczyk ma pani. No, otworzę pani jeszcze w razie czego.
Tak, no, zamknęłam.
To idzie pani po bileciki?